I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Witam Was wszystkich serdecznie. Wy bardzo dobrze wiecie, widzowie, że jak ja używam czegoś dobrego, to Wam to polecę, tak? Ale taką można powiedzieć, że podstawą, no fundamentem tego, żebym ja coś Wam polecił, to jest przede wszystkim to, że ja muszę ten przedmiot używać. Ja nie działam tak jak inni influencerzy, którzy reklamują sarmy, peptydy i przyjmują za to korzyści finansowe. Ja Wam pokazuję różne rzeczy, mogą to być suplementy, może to być pistolet do masażu, jak w tym przypadku, bo dzisiaj będziemy mówili o pistolecie do masażu. Ja robię to z tego powodu, że ja uważam, że to jest dobre i fajnie pokazać to widzom, do których mam ogromny szacunek. Mam naprawdę bardzo dużo wspierających ludzi na kanale. Nie narzekam. I oczywiście czasami się zdarzało, że dawałem wam reflinki, ale zawsze o tym mówiłem. Jest to reflink. Jeżeli ty to kupisz, to ja dostaję jakiś tam procent z Amazona. Ale w tym przypadku, bo dzisiaj będziemy mówili o pistolecie do masażu, ja nie dostaję tutaj ani grosza. Z tego powodu, że ten pistolet do masażu jest niedostępny od dawna. I teraz tak, zobaczcie, dzisiaj udostępniłem materiał, taki krótki materiał na YouTube, na Instagramie i na TikToku odnośnie tego pistoletu do masażu. To jest dokładnie ten pistolet do masażu. Zobaczcie. Ja go trzymam w dłoni, tak? To jest ten sprzęt i używam ten pistolet do masażu, żeby was nie skłamać, około dwóch, może troszeczkę więcej, może więcej niż dwa lata mam ten pistolet do masażu. Za ten pistolet do masażu ja nawet wam powiem, że dokładnie nie pamiętam, ile dałem. Na pewno było to grubo ponad dwieście funtów. I teraz ktoś powie tak, Patryk, to jest drogo. Zgadza się. Tak funkcjonuje dzisiejszy świat, że za dobry przedmiot musisz dużo zapłacić. Możesz kupić słaby przedmiot, tak? Słaby produkt, ale ten produkt nie będzie działał. Wcześniej miałem dwa pistolety do masażu. Jeden z AliExpress, tam chyba koszt był około trzydziestu czy czterdziestu funtów. Posłużył mi bardzo dobrze jako wypełniacz do śmietnika. No wiesz, jak chcesz stracić na trzydzieści funtów, masz do wyrzucenia, czy czterdzieści funtów, to możesz takie coś kupić, tak? Do czasu, kiedy nie skorzystałem z tego pistoletu do masażu, to nie wiedziałem, co to znaczy pistolet do masażu. Autentycznie. Tutaj macie naprawdę bardzo dobry produkt. I teraz tak, ja tego nie reklamuję. Ja za to zapłaciłem swoje pieniądze, ciężko zarobione pieniądze, nikt mi tego nie dał. Mam opakowanie od tego produktu, to nigdzie nie kupiłem używane, kupiłem ten produkt nowy, w środku mam wszystko zapakowane, zasilacz i tak dalej.
I teraz, jak udostępniłem dzisiaj y, taką storkę z tym pistoletem do masażu, gdzie tam się masuje, no oczywiście znalazł się człowiek, który komentuje, po co wydawać tyle pieniędzy, jak można dać trzydzieści funtów i kupić sobie pistolet do masażu. Posłuchaj. I wszyscy widzowie posłuchajcie. Jak kupisz pistolet do masażu za trzydzieści funtów, to on będzie ważył prawdopodobnie pół kilograma. Ja go zatrzymam pierdnięciem. Może nie pierdnięciem, ale tym małym palcem go zatrzymam. Ten pistolet do masażu różni się bardzo mocno od tego pistoletu do masażu za trzydzieści funtów. I to nie dlatego za ten pistolet do masażu ja zapłaciłem dwieście funtów, żeby on ładnie wyglądał i żeby był ciężki, ale przede wszystkim to jest mocny pistolet do masażu. Tym pistoletem do masażu, który ty kupisz za trzydzieści funtów, to co najwyżej za przeproszeniem możesz sobie jajka wymasować. Tutaj mówię do mężczyzn. I wiecie, ja nie mam nic przeciwko. Możesz kupić sobie pistolet do masażu, jeszcze raz powiem, za trzydzieści funtów. Ja na tym nic nie zarabiam, bo jak widzicie, przedmiot jest niedostępny. Od dawna już ten przedmiot jest niedostępny. Ja po prostu wam mówię i próbuję wam, no, przekazać informację, czym się różni dobry przedmiot od przedmiotu słabego, tak? I teraz zobaczcie, jak ja odpalę ten pistolet do masażu, on ma kilka trybów. Po pierwsze, ta końcówka ma wychyłu prawie jeden przecinek sześć centy-, jeden przecinek sześć, chyba tak, centymetr sześć milimetrów. Chyba ma taki wychył dokładnie ta końcówka, gdzieś tu jest to nawet chyba zaznaczone. A więc tak, szesnaście milimetrów, dokładnie ma wychył ta końcówka. I teraz tak, zobaczcie. Dam pełną moc tego pistoletu do masażu i ja go nie zatrzymam. Cisnę z całej siły, patrzcie. Ja nie jestem w stanie zatrzymać tego pistoletu do masażu. A wiecie, co ja robiłem z tym pistoletem do masażu, z tą chińszczyzną, który raz, że wychyłu miał chyba z sześć milimetrów maksymalnie, to ja go zatrzymywałem tym małym palcem. Dociskałem i go zatrzymywałem tym małym palcem. Autentycznie. Także jeszcze raz, widzowie, ja za to nie mam żadnych korzyści. Ustalmy. Wiem, ciężko w dzisiejszych czasach to zrozumieć. Ja daję wam produkt, można powiedzieć, przedstawiam wam produkt, który jest dobry, który ja sprawdziłem na sobie i działa idealnie. Czy jest drogi? Jest drogi. Tak jak wam mówiłem, dokładnie ceny nie pa-, nie pamiętam, ale grubo ponad, y, y, dwieście funtów dałem za ten przedmiot i to jeszcze było na, na promocji. Dlaczego kupiłem ten przedmiot? Z polecenia. A więc ktoś mi polecił ten przedmiot i ja postanowiłem, że kupię ten przedmiot. Po tym, jak ktoś mi dokładnie to samo opowiedział, co ja teraz wam opowiadam.
I jeszcze raz na koniec wam powiem. Jeżeli chciałbyś kupić wypełniacz do śmietnika, to możesz się sugerować opiniami tych, którzy mówią tobie, że pistolet do masażu za trzydzieści funtów wymasuje coś tobie. Czy zrobisz sobie fajny, głęboki masaż takim pistoletem za trzydzieści funtów. Śmiało, możesz w to uwierzyć, ale zaufaj mi, to nie będzie tak, jak ten człowiek tobie przedstawia. Jeszcze raz powiem, jest przeogromna różnica, jeżeli mówimy o pistoletach do masażu. Ja nie wiem, jak jest z innymi przedmiotami, z innymi urządzeniami. Możliwe, że wiecie, żelazko za trzydzieści funtów będzie tak samo prasować jak żelazko za dwieście funtów. Nie mam zielonego pojęcia, nie znam się na tym. Ja wam tylko mówię tutaj o pistolecie do masażu. A więc podsumowując, jest to tylko i wyłącznie moja szczera opinia, nic z tego nie zarabiam, nawet nie macie reflinka. Jest ten produkt po prostu niedostępny aktualnie. Jak będzie dostępny, możecie sobie kupić, a może gdzieś znajdziecie ten przedmiot, na Amazonie jest niedostępny. Możliwe, że jak gdzieś znajdziecie, to, to się da ten przedmiot zakupić. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do tych, którzy oni możliwe, że mają ból dupy. I kup sobie za trzydzieści funtów, nie warto. To są ludzie fałszywi, który chciałbyś, żebyś ty sobie kupił urządzenie, które posłuży tobie jako wypełniacz do śmietnika. Ja kupiłem takie dwa wypełniacze do śmietnika i podziękowałem, kupiłem sobie produkt porządny i ten produkt też mi służy. I to świetnie mi służy. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do następnego materiału. Najwięcej i najbardziej spektakularne przemiany w Polsce. Chcesz zmienić swoją sylwetkę, ale brakuje ci motywacji? Źle się czujesz w swoim ciele? Uwierz w siebie i spełniaj swoje marzenia. Wykonaj pierwszy krok. Napisz do mnie. Dzięki mojej pomocy możesz osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę. Treningi personalne i plany dietetyczne. Trening domowy. Plan treningowy i dietetyczny dla par. Konsultacje online. Modelowanie sylwetki. Treningi indywidualne. Analiza Twoich postępów. Suplementacja. Budowanie masy mięśniowej. Redukcja wagi ciała. Współpraca. w w w kropka patryk dwadzieścia siedem zero trzy kropka com. Spełniaj swoje marzenia.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.